Proszę Państwa, gala nagrody 100% Polski Produkt i sama nagroda służą przede wszystkim temu, żebyśmy mogli jako Tygodnik DoRzeczy zwrócić uwagę na ważną cechę Polaków, której Polacy sami w sobie nie widzą. Bo to jest w ogóle długi temat, o którym mógłbym mówić, mógłbym pisać, właściwie napisać, już napisałem o tym całą książkę, więc dzisiaj nie będę się o tym rozwodzić, że my Polacy siebie nie doceniamy. Nie rozumiemy swoich własnych osiągnięć, nie rozumiemy swoich własnych cech pozytywnych, między innymi zupełnie nie doceniamy swojej własnej przedsiębiorczości. No bo przecież jesteśmy narodem przedsiębiorczym, ale skąd o tym wiemy? Ze wskaźników makroekonomicznych i tylko od bardzo czasu do czasu, tylko bardzo rzadko dowiadujemy się o tym od polityków, wtedy kiedy politycy akurat mają kampanię wyborczą, zabiegają o wsparcie i o datek od polskich przedsiębiorców. Tak poza tym dla naszej klasy politycznej przedsiębiorczość się nie liczy. Zamiast widzieć w niej konstrukcję nośną całego budynku, w którym się znajdują, postrzegają jako coś w rodzaju kanalizacji. Wezwie się jakiegoś hydraulika, w tym wypadku profesora, niech on się tam zajmie tym resortem ekonomicznym. Ważne są służby, ważne są te resorty, gdzie się rząd dusz sprawuje, a nie przedsiębiorczość, bankowość, cła, kredyty. Skoro wspomniałem o hydrauliku, pamiętają Państwo jeszcze takie hasło polski hydraulik? To była zmora francuskich pracowników po wejściu Polski do Unii Europejskiej. Okazało się, że przychodzą jacyś Polacy i oni są dużo sprytniejsi, dużo sprawniejsi, bo taki francuski hydraulik to przyjdzie, wywali całą głowicę, założy drugą i skasuje za to odpowiednio dużo, a Polak rozkręci, wyjmie jedną uszczelkę za parę drobnych centymów, założy tą uszczelkę, weźmie za usługę, jest dużo tańszy, jest sprawniejszy, w dodatku jest terminowy i się nie leni. Panikę wywołał ten polski hydraulik, a to jest nic w porównaniu z tą paniką, jakie wywołały polskie firmy spedycyjne. Na przykład trzeba było całej eurodyrektywy o pracownikach delegowanych, żeby Polakom zniszczyć biznes, w którym wypchnęli w Unii Europejskiej inne kraje w uczciwej, konkurencyjnej walce. No bo to jest właśnie nasz problem dzisiaj w Unii Europejskiej, że jesteśmy za dobrzy. Śmiem twierdzić, że nie żadna praworządność, że to jest wszystko pretekst. Tak naprawdę to właśnie polski hydraulik, to polski przedsiębiorca, to polskie firmy spedycyjne wyprodukowały takie zgubne dla Unii Europejskiej zjawisko, które nazywa się Emmanuel Macron.
Ten człowiek zrobił popularność, ten człowiek wygrał wybory, dlatego że tak naprawdę obiecał Francuzom walczyć z podstawą Unii Europejskiej, z tym, że wpuszczono do niej jakichś Polaków, a także Rumunów, Bułgarów, Litwinów, ale Polacy bolą najbardziej i pozwolono na równych prawach konkurować, w głębokim przekonaniu, że na równych prawach będzie działało tylko w jedną stronę. My, firmy europejskie, będziemy przejmować te rynki, podbijać je, bo przecież mamy lepszą technologię, wsparcie naszych rządzących i tak dalej. Tymczasem co się okazało? Że firmy francuskie uciekają z produkcją do Polski, bo tu mają lepszych i tańszych pracowników, że produkty francuskie wypierane są z francuskiego rynku przez produkty polskie. O, proszę Państwa, tak, na to Unia Europejska nie była przygotowana. To jest, co tu gadać, rasistowskie mniej więcej towarzystwo. I jak w wywiadzie dla tygodnika Do Rzeczy powiedział nam pewien profesor, dla Niemca wspólny rynek z Polakami ma oznaczać, że Polacy będą zbierać mu szparagi, że Polka będzie mu sprzątać mieszkanie, że Polka się będzie opiekować jego starą matką, no ale nie to, że na przykład Polak miałby być jego szefem, albo jeszcze gorzej, że on w ogóle straci pracę, ponieważ polska firma wypchnie z rynku firmę niemiecką, bo będzie po prostu lepsza, bo Polacy są lepiej zorganizowani i bardziej pracowici od Niemców. No na to zgody nie ma, stąd nacisk na rządy europejskie, żeby coś zrobiły i tym Polakom dały odpór. Jestem głęboko przekonany, że te naciski się okażą nieskuteczne, ale niech nasze nagrody zachęcają do dalszego działania w tym kierunku. Tak, niech Emmanuel Macron zgrzyta zębami, niech go właśnie wyborcy naciskają, niech naciskają na Angelę Merkel, żeby jakoś Polaków przetrącić, bo ci polscy przedsiębiorcy zagrażają i będą zagrażać. Bo polscy przedsiębiorcy, że odwołam się do literatury, to nie Wokulski, tylko Karol Borowiecki, żeby wspomnieć sławny film, który z oczywistych względów dzisiaj wszystkim nam się przypomina, a przede wszystkim sławną książkę, bo w Ziemi Obiecanej, w powieści Ziemia Obiecana Reymonta, Karol Borowiecki jest postacią niezwykle pozytywną, oby był dla nas wszystkich wzorem. Wszystkim laureatom serdecznie gratuluję tej nagrody. Bądźmy dumni z naszej przedsiębiorczości. My w Tygodniku Do Rzeczy i ja osobiście jestem dumny.